Aleksandra Kwaśniewska od lat pozostaje jedną z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej dyskretnych postaci polskiego życia publicznego. Córka byłego prezydenta, dziennikarka, komentatorka spraw społecznych i medialnych, kobieta, która konsekwentnie oddziela życie prywatne od zawodowego, przez lata przyzwyczaiła opinię publiczną do spokoju, klasy i wyważenia. Tym większe poruszenie wywołały najnowsze informacje, które w ostatnich godzinach zaczęły krążyć w mediach i mediach społecznościowych. Aleksandra Kwaśniewska ma dziś 44 lata i, jak sama wielokrotnie podkreślała, stworzyła stabilny, szczęśliwy dom oparty na bliskości, zaufaniu i rodzinnych wartościach. Jednak to, co właśnie ujrzało światło dzienne, zaskoczyło nawet jej najwierniejszych obserwatorów. Według ujawnionych doniesień Aleksandra Kwaśniewska spodziewa się dziecka. I to nie pierwszego. Mowa o czwartej ciąży, informacji, która natychmiast stała się jednym z najgorętszych tematów dnia. Wiadomość ta wywołała lawinę komentarzy, spekulacji i reakcji, od gratulacji przez niedowierzanie, aż po pytania o to, jak przez tak długi czas udało się utrzymać tę informację w tajemnicy. W świecie, w którym każdy gest i każde zdjęcie trafiają pod lupę, taka dyskrecja budzi ogromne zainteresowanie. Tym bardziej, że sama zainteresowana zawsze bardzo świadomie chroniła swoją prywatność i rzadko dzieliła się szczegółami życia rodzinnego. Co dokładnie wiadomo o tej ciąży? Jak reaguje najbliższe otoczenie Aleksandry Kwaśniewskiej i dlaczego ta informacja pojawiła się właśnie teraz? W naszym materiale przyjrzymy się faktom, przeanalizujemy dostępne doniesienia i spróbujemy uporządkować wszystkie elementy tej zaskakującej historii, która wstrząsnęła opinią publiczną i sprawiła, że oczy całej Polski ponownie zwróciły się w stronę jednej z najbardziej intrygujących kobiet polskiej sceny medialnej. Kiedy? Aleksandra Kwaśniewska po raz pierwszy uświadomiła sobie, że pod jej sercem rozwija się czwarte dziecko. Emocje przyszły falami i żadnej z nich nie dało się zatrzymać, ani uporządkować jednym prostym słowem. To nie był moment euforii znanej z pierwszej ciąży, ani spokojnej radości, która towarzyszyła kolejnym doświadczeniom macierzyństwa. Tym razem uczucie było głębsze, bardziej dojrzałe, ale też znacznie bardziej złożone. Zaskoczenie pojawiło się jako pierwsze. Prawdziwe, szczere, niemal niedowierzające. Przez krótką chwilę Aleksandra miała wrażenie, że czas na moment się zatrzymał, a codzienność, tak dobrze znana i oswojona, nagle przesunęła się o krok dalej. Zaskoczenie szybko ustąpiło miejsca refleksji. W wieku 44 lat Aleksandra Kwaśniewska doskonale zna swoje ciało, rytm życia i granice, które przez lata nauczyła się szanować. Myśl o kolejnej ciąży nie była dla niej abstrakcją, ale też nie należała do planów, które miały się spełnić właśnie teraz. W jej głowie pojawiły się pytania, nie w formie lęku, lecz odpowiedzialności. Jak zmieni się codzienność rodziny, jak pogodzić dojrzałe macierzyństwo z dotychczasowym spokojem i równowagą, jak odnaleźć się w nowej roli, gdy wydawało się, że pewien etap życia jest już zamknięty. Obok refleksji pojawiło się jednak coś znacznie silniejszego – cicha, głęboka radość. Niegwałtowna, niemanifestowana na zewnątrz, ale spokojna i pewna, płynąca z doświadczenia. Aleksandra wiedziała już, czym jest bezwarunkowa miłość. Znała nieprzespane noce, zmęczenie i chwile zwątpienia, ale znała też momenty, dla których wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Świadomość, że jeszcze raz dane jej będzie przeżyć tę drogę, wywołała wzruszenie, które długo towarzyszyło jej w ciszy, bez świadków i kamer. Nie zabrakło również emocji bardziej intymnych, takich, o których rzadko mówi się publicznie. Pojawiła się obawa, naturalna i ludzka, związana z wiekiem, zdrowiem i odpowiedzialnością. Aleksandra nie wypierała tych myśli, przeciwnie. Pozwoliła im wybrzmieć, by później świadomie je uspokoić. Dojrzałość nauczyła ją, że strach nie musi oznaczać słabości, a ostrożność jest formą troski, nie rezygnacji. Każda wizyta lekarska, każde kolejne potwierdzenie, że wszystko przebiega prawidłowo, przynosiło jej ulgę i coraz większe poczucie wewnętrznego spokoju. Szczególnym momentem było uświadomienie sobie, że ta ciąża ma inny wymiar niż poprzednie. Aleksandra czuła wdzięczność za zdrowie, za wsparcie bliskich, za stabilność, którą udało się zbudować przez lata. Nie towarzyszyła jej potrzeba dzielenia się tą informacją natychmiast ze światem. Wręcz przeciwnie, ciąża stała się dla niej przestrzenią prywatności, niemal świętym czasem, który chciała zachować tylko dla siebie i najbliższych. Z każdym kolejnym dniem emocje zaczęły się porządkować. Zaskoczenie ustąpiło akceptacji, obawy, zaufaniu, a radość nabrała ciepła i głębi. Aleksandra Kwaśniewska coraz częściej łapała się na chwilach zamyślenia, w których wyobrażała sobie przyszłość, nowy rytm domu, dźwięki i gesty, które już zna, a które powrócą w nowej odsłonie. Była w tym spokój kobiety, która nie musi niczego udowadniać ani sobie, ani innym. Czwarta ciąża stała się dla niej nie tylko biologicznym faktem, lecz także emocjonalnym symbolem ciągłości i życia, które potrafi zaskakiwać nawet wtedy, gdy wydaje się już dobrze zaplanowane. To doświadczenie przeżywane w ciszy i skupieniu pozwoliło jej jeszcze mocniej poczuć sens bliskości, rodziny i codziennych chwil, które często umykają w biegu. Dla Aleksandry Kwaśniewskiej ta wiadomość była nie tyle początkiem nowego rozdziału, ile potwierdzeniem, że życie, mimo wieku, doświadczeń i rozsądku, wciąż potrafi pisać własne, poruszające scenariusze. Dla Kuba Badach. Wiadomość o tym, że po raz czwarty zostanie ojcem, nie była jedynie kolejnym etapem w życiu rodzinnym, lecz momentem, który uruchomił całą kaskadę emocji, myśli i wewnętrznych obrazów. Gdy Aleksandra przekazała mu tę informację, pierwszą reakcją była cisza. Nie dlatego, że zabrakło słów, lecz dlatego, że świadomość tej wiadomości potrzebowała chwili, by w pełni dotrzeć do serca i umysłu. W tym krótkim milczeniu kryło się zdumienie, wzruszenie i nagłe poczucie, że życie właśnie otwiera przed nimi kolejny, nieoczekiwany rozdział. Zaskoczenie było szczere i głębokie.
Kuba Badach doskonale zna rytm rodzinnego życia, wie, czym jest odpowiedzialność, zmęczenie, ale też codzienna radość płynąca z bycia ojcem. Myśl o czwartym dziecku pojawiła się jak intensywny impuls, który na moment wytrącił go z równowagi, by niemal natychmiast ustąpić miejsca refleksji. W jego głowie zaczęły pojawiać się obrazy domu pełnego dźwięków, ruchu i emocji, które znał aż za dobrze, a które teraz miały powrócić z nową siłą. Bardzo szybko do zaskoczenia dołączyło wzruszenie. Niespektakularne, nieteatralne, lecz głębokie i intymne. Kuba poczuł dumę, że wspólnie z Aleksandrą stworzyli związek oparty na stabilności i zaufaniu, w którym taka wiadomość nie wywołuje chaosu, lecz mobilizuje do jeszcze większej troski. Świadomość, że ich rodzina znów się powiększy, niosła ze sobą poczucie sensu i ciągłości, tak rzadkie w świecie pełnym niepewności. Nie zabrakło jednak także myśli bardziej przyziemnych, nacechowanych odpowiedzialnością. Kuba Badach, jako mężczyzna dojrzały i świadomy, naturalnie zaczął analizować przyszłość. Jak najlepiej zadbać o Aleksandrę w czasie ciąży, jak pogodzić obowiązki zawodowe z jeszcze większym zaangażowaniem w życie domowe, jak być obecnym ojcem w każdym znaczeniu tego słowa. Te pytania nie rodziły lęku, lecz determinację i poczucie, że rola ojca wciąż pozostaje dla niego jedną z najważniejszych. Szczególne miejsce w jego emocjach zajęła myśl o Aleksandrze. Wiedział, że dla niej ta ciąża ma inny wymiar niż poprzednie, że wiąże się z dojrzałością, świadomością i większą uważnością na własne zdrowie. To właśnie troska o żonę stała się jednym z najsilniejszych uczuć, które mu towarzyszyły. Kuba czuł potrzebę bycia jeszcze bliżej, jeszcze bardziej obecnym, gotowym przejąć część codziennych obowiązków i dać jej poczucie bezpieczeństwa. Z czasem emocje zaczęły się układać w spójną całość. Zaskoczenie przerodziło się w akceptację, a ta w cichą radość, która nie potrzebowała wielkich słów ani publicznych deklaracji. Kuba Badach coraz częściej myślał o przyszłości z uśmiechem, wyobrażając sobie moment, w którym po raz kolejny weźmie na ręce noworodka, poczuje ten charakterystyczny zapach i ciężar odpowiedzialności, który jednocześnie daje niezwykłą siłę. Dla niego perspektywa czwartego ojcostwa nie była powrotem do przeszłości, lecz dowodem, że życie potrafi zaskakiwać nawet tych, którzy wydają się mieć wszystko poukładane. W tej wiadomości było coś niezwykle budującego, potwierdzenie, że rodzina, którą tworzą z Aleksandrą, wciąż się rozwija, dojrzewa i pozostaje najważniejszym punktem odniesienia. Emocje Kuby Badacha, choć głęboko przeżywane w ciszy, niosły w sobie spokój, wdzięczność i gotowość na to, co nadejdzie bez względu na wyzwania i zmiany, jakie przyniesie kolejny etap ich wspólnego życia. Wiadomość o czwartej ciąży.
Aleksandra Kwaśniewska nie zatrzymała się wyłącznie w jej własnych emocjach. Gdy informacja zaczęła docierać do najbliższych w obu rodzinach, wywołała prawdziwe poruszenie, pełne wzruszeń, ciszy, łez i słów, które przez długą chwilę nie potrafiły znaleźć właściwej formy. To nie była zwykła nowina przekazana mimochodem. To był moment, który na nowo połączył pokolenia, uruchomił wspomnienia i zmienił sposób patrzenia na przyszłość. W rodzinie Aleksandry reakcja była natychmiastowa, ale bardzo charakterystyczna. Najpierw cisza, krótka, ciężka od emocji pauza, w której każdy próbował poukładać w sobie to, co właśnie usłyszał. Czwarte dziecko, w tym momencie życia, po latach stabilizacji i pozornego zamknięcia pewnego etapu, to wszystko brzmiało jak coś nieoczekiwanego, niemal symbolicznego. Dopiero po tej ciszy pojawiły się pierwsze emocje. Wzruszenie, duma, cicha radość, a także bardzo ludzka troska. Bliscy Aleksandry dobrze wiedzieli, jak bardzo chroni ona swoją prywatność i jak świadomie podchodzi do każdej decyzji. Dlatego pierwszą reakcją nie było pytanie dlaczego, lecz jak się czujesz. To pytanie padło wielokrotnie, powtarzane z autentycznym niepokojem, ale też z ogromnym wsparciem. W oczach rodziny było widać dumę z jej siły, dojrzałości i odwagi, ale również naturalny lęk związany z odpowiedzialnością i zdrowiem. Te emocje nie wykluczały się, istniały obok siebie, tworząc bardzo prawdziwy, ludzki obraz tej chwili. Wielu członków rodziny Aleksandry wracało myślami do przeszłości. Pojawiły się wspomnienia pierwszych lat jej macierzyństwa, momentów zmęczenia, ale i ogromnej determinacji, z jaką zawsze łączyła życie rodzinne z własną tożsamością. Czwarta ciąża stała się dla nich potwierdzeniem, że wciąż potrafi iść własną drogą, niezależnie od oczekiwań i schematów. W tych rozmowach było dużo wzruszenia, ale też cichej akceptacji, bez ocen, bez presji, z pełnym zaufaniem. Po drugiej stronie, w rodzinie jej męża, reakcje miały podobny ciężar emocjonalny, choć wyrażały się nieco inaczej. Zaskoczenie było równie silne, czasem wręcz widoczne na twarzach, które zdradzały niedowierzanie. Czwarta ciąża nie była tematem, który pojawiał się w codziennych rozmowach, dlatego informacja ta spadła jak nagła fala. Jednak bardzo szybko zaskoczenie ustąpiło miejsca ciepłu i radości, które rosły z każdą minutą rozmowy. W tej części rodziny szczególnie mocno wybrzmiała perspektywa pokoleń. Dla starszych członków była to niemal symboliczna wiadomość. Dowód ciągłości, życia, które trwa i odnawia się mimo upływu czasu. Pojawiły się łzy wzruszenia, spontaniczne gesty bliskości, uściski i słowa, które zwykle zostają niewypowiedziane. Dla młodszych była to z kolei lekcja, że rodzina nie jest zamkniętym projektem, lecz żywą strukturą, która potrafi się zmieniać i dostosowywać. Nie zabrakło także emocji bardziej pragmatycznych.
Obie rodziny zaczęły niemal natychmiast myśleć o przyszłości, o wsparciu, obecności, o tym, jak pomóc Aleksandrze w nadchodzących miesiącach. Te rozmowy nie miały charakteru presji, lecz były wyrazem troski. Pojawiły się deklaracje pomocy, gotowość do bycia bliżej, większej uważności na jej potrzeby. W tym wszystkim Aleksandra czuła, że nie jest sama, że decyzja, choć zaskakująca, spotkała się z pełnym zrozumieniem. Szczególnie poruszające były momenty, w których obie rodziny zaczęły się wzajemnie spotykać emocjonalnie. Różne charaktery, różne doświadczenia, ale jedno wspólne uczucie – odpowiedzialna radość. Nie była to euforia rodem z nagłówków, lecz dojrzałe, spokojne szczęście, podszyte troską i świadomością wyzwań. To właśnie ta równowaga emocji sprawiła, że Aleksandra poczuła ogromne ukojenie. Dla niej samej reakcje bliskich miały ogromne znaczenie. Każde słowo wsparcia, każdy gest zrozumienia utwierdzał ją w przekonaniu, że ta ciąża nie jest ciężarem, lecz wspólną drogą. Widząc wzruszenie rodziców, spokój partnera, gotowość obu rodzin do bycia obok, Aleksandra coraz wyraźniej odczuwała, że decyzja, choć nieplanowana, została przyjęta z miłością. Z czasem pierwsze emocje zaczęły się stabilizować. Zaskoczenie przekształciło się w akceptację, a akceptacja w ciche oczekiwanie. W rodzinnych rozmowach pojawiły się już nie tylko emocje, ale też konkret. Przyszłość, nowe życie, rytm, który znów się zmieni. Czwarta ciąża Aleksandry Kwaśniewskiej stała się wydarzeniem, które nie podzieliło, lecz jeszcze mocniej scementowało obie rodziny, pokazując, że nawet najbardziej nieoczekiwane wiadomości mogą stać się źródłem bliskości, jeśli przyjmuje się je z empatią i sercem. Wieść o tym, że Aleksandra Kwaśniewska spodziewa się czwartego dziecka, rozeszła się w sieci z prędkością, której nikt się nie spodziewał. Informacja, początkowo przekazywana półgłosem, niemal natychmiast stała się jednym z najczęściej komentowanych tematów dnia. Media społecznościowe zareagowały gwałtownie, emocjonalnie i bardzo różnorodnie, a każda kolejna minuta przynosiła nowe komentarze, interpretacje i osobiste wyznania internautów. Pierwszą falą była czysta sensacja. Użytkownicy portali informacyjnych i platform społecznościowych wyrażali zdumienie, często nie kryjąc niedowierzania. Pojawiały się krótkie, impulsywne reakcje pełne znaków zapytania i emocjonalnych emotikonów. Dla wielu osób Aleksandra Kwaśniewska była symbolem stabilności, dojrzałości i uporządkowanego życia, a informacja o czwartej ciąży w wieku 44 lat burzyła ten spokojny, dobrze znany obraz. To zderzenie wyobrażeń z nową rzeczywistością stało się impulsem do masowej dyskusji. Bardzo szybko sensacja ustąpiła miejsca fali gratulacji. Komentarze pełne ciepła, wsparcia i podziwu zaczęły dominować w przestrzeni internetowej. Wiele osób pisało o odwadze, sile i pięknie dojrzałego macierzyństwa.
Internauci podkreślali, że ciąża w tym wieku przestaje być tematem tabu, a historia Aleksandry Kwaśniewskiej stała się dla nich symbolem wolności wyboru i życia zgodnego z własnym rytmem, a nie społecznymi oczekiwaniami. Nie zabrakło również głosów bardzo osobistych. Kobiety dzieliły się swoimi doświadczeniami późnego macierzyństwa. Opisywały własne obawy, radości i drogę, którą przeszły. W komentarzach pojawiały się długie wpisy pełne emocji, wdzięczności i wzruszenia. Dla wielu z nich ta wiadomość była impulsem do refleksji nad własnym życiem, decyzjami i granicami, które często narzuca społeczeństwo. Jednocześnie pojawiła się także druga, bardziej krytyczna strona reakcji. Część internautów zaczęła zadawać pytania dotyczące zdrowia, odpowiedzialności i wyzwań związanych z wychowaniem dziecka w późniejszym wieku. Te komentarze, choć często kontrowersyjne, nie miały charakteru otwartej krytyki, lecz raczej wyrażały lęki i stereotypy głęboko zakorzenione w społecznej świadomości. Dyskusje te szybko przerodziły się w szeroką debatę o prawie kobiet do decydowania o własnym ciele i życiu bez presji wieku. Szczególnie wyraźna była reakcja osób, które od lat obserwują Aleksandrę Kwaśniewską i cenią ją za konsekwentną ochronę prywatności. W sieci pojawiło się wiele głosów apelujących o szacunek i powściągliwość. Internauci przypominali, że choć jest osobą publiczną, jej ciąża pozostaje przede wszystkim sprawą osobistą. Ten ton wypowiedzi wyróżniał się dojrzałością i empatią, rzadko spotykaną w medialnych burzach. Dla samej Aleksandry reakcja społeczna była doświadczeniem intensywnym, choć przeżywanym na dystans. Świadomość, że jej osobista historia stała się tematem publicznej debaty, budziła w niej mieszane uczucia. Z jednej strony odczuwała wdzięczność za ogrom wsparcia i życzliwości, z drugiej potrzebę zachowania granicy, która od lat stanowiła fundament jej spokoju. Każdy komentarz, zarówno pełen ciepła, jak i sceptycyzmu, przypominał jej, jak silnie emocje jednostki mogą rezonować w zbiorowej świadomości. Ta fala emocji, która przetoczyła się przez media społecznościowe, pokazała jedno wyraźnie. Osobista wiadomość potrafi stać się lustrem dla tysięcy ludzi, wywołując zarówno radość, niepokój, jak i potrzebę rozmowy. Dla Aleksandry Kwaśniewskiej był to moment intensywny, ale też potwierdzający, jak ogromny wpływ ma jej historia na innych, nawet wtedy, gdy sama pragnie przeżywać ją w ciszy i spokoju. Aleksandra Kwaśniewska od lat buduje swoją pozycję w polskim życiu publicznym w sposób spokojny, konsekwentny i wyraźnie odmienny od typowej kariery celebryckiej. Choć od początku była osobą rozpoznawalną, nigdy nie zdecydowała się wykorzystywać nazwiska jako jedynego kapitału. Jej droga zawodowa opierała się na stopniowym zdobywaniu doświadczenia, wiarygodności i zaufania odbiorców, co dziś stanowi jeden z jej największych atutów.
Pierwszym wyraźnym etapem kariery Aleksandry Kwaśniewskiej była działalność dziennikarska. Od początku wyróżniała się stylem opartym na rzeczowości, ironii i dystansie do świata polityki oraz show biznesu. Jej teksty i komentarze były zauważalne nie dlatego, że prowokowały skandal, lecz dlatego, że porządkowały chaos informacyjny i nadawały wydarzeniom szerszy kontekst. Szybko zyskała opinię osoby inteligentnej, przygotowanej merytorycznie i odpornej na medialną presję. Kolejnym ważnym obszarem jej działalności była praca w mediach elektronicznych. Jako komentatorka i prowadząca programy publicystyczne potrafiła łączyć lekkość formy z powagą tematów. Jej obecność na antenie była postrzegana jako gwarancja spokoju i kultury dyskusji, co w czasach coraz bardziej spolaryzowanych mediów stało się wartością wyjątkową. Odbiorcy cenili ją za umiejętność słuchania rozmówców i zadawania pytań bez agresji, ale z wyraźną świadomością faktów. Istotnym elementem jej kariery były również publikacje książkowe i felietonistyczne. Aleksandra Kwaśniewska konsekwentnie rozwijała swój warsztat pisarski, sięgając po formy eseistyczne i komentarz społeczny. Jej teksty często dotykały tematów tożsamości, odpowiedzialności, roli kobiet w życiu publicznym oraz przemian obyczajowych w Polsce. Dzięki temu zyskała grono czytelników, którzy traktowali jej wypowiedzi nie jako doraźną opinię, lecz jako punkt odniesienia w szerszej debacie. Na przestrzeni lat ważnym osiągnięciem było także zbudowanie własnego, rozpoznawalnego wizerunku medialnego. Aleksandra Kwaśniewska stała się przykładem osoby publicznej, która potrafi funkcjonować w mediach bez ciągłej obecności i bez uzależnienia od skandali. Jej nazwisko pojawiało się w przestrzeni publicznej rzadziej niż innych postaci, ale zawsze w kontekście jakości, a nie sensacji. To świadome zarządzanie obecnością medialną uznawane jest przez ekspertów za jedno z jej największych osiągnięć wizerunkowych. Nie można pominąć również jej działalności społecznej i zaangażowania w inicjatywy o charakterze obywatelskim. Choć rzadko mówi o tym głośno, Aleksandra Kwaśniewska wielokrotnie wspierała